Bardzo się cieszę, że wreszcie jestem w tej świątyni propagandy i bardzo się cieszę, że widzę przed sobą arcykapłankę propagandy. Wprawdzie sądziłem, że się pani spali ze wstydu po tym, jak większość komitetów wyborczych tutaj zaprotestowała przeciwko pani obecności podczas debaty, ale widocznie liczyłem na zbyt wiele i niektóre osoby się ze wstydu nie palą.
Za nami ostatnia debata prezydencka organizowana przez Telewizję Polską w likwidacji, ale co to była za debata? Emocje, złośliwości, przytyki i dużo, dużo kłamstw i pustosłowia. I o tym w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Na początku jednak tradycyjne podziękowania dla Państwa. Jak zawsze dziękuję Państwu za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że mnie wspieracie na różne sposoby, ale także dziękuję Państwu za krytyczne uwagi. Licznik subskrybentów stale rośnie, jest już nas ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy osób, co traktuję jako dowód zaufania z Państwa strony. Wspólnie budujemy tutaj taką biało-czerwoną społeczność, konserwatywną przystań na polskim YouTubie, bo im więcej takich miejsc, tym po prostu lepiej. Dziękuję więc za wszelkie subskrypcje i komentarze. Jeśli zaś chodzi o temat główny, to z drobnym poślizgiem chciałbym skomentować i powiedzieć kilka słów na temat debaty prezydenckiej organizowanej przez Telewizję Polską w likwidacji, jak również przez T V N i Polsat. Troszkę już kurz opadł, troszkę już emocje opadły i czasami widać wtedy więcej. Debata przede wszystkim była za długa. trzy i pół godziny to naprawdę kawał debaty. Zresztą, jak się później okazało, sami organizatorzy po prostu nie wiedzieli, ile ta debata potrwa. Źle obliczyli całą debatę. Mówił o tym chociażby Sławomir Mentzen, ale mówili także inni politycy, że to, co przedstawiali im organizatorzy w założeniach, nijak się miało do rzeczywistości. No i w efekcie wszyscy, albo przynajmniej ci, którzy oglądali debatę, ale zakładam, że większość z Państwa, była zmuszona oglądać ponad trzy i pół godziny debaty. Z jednej strony ktoś powie, że to dobrze, bo przynajmniej można było poznać kandydatów. No, problem w tym, że niekoniecznie. Formuła, która jest tradycyjna dla tego typu debat, raczej za bardzo nie daje możliwości poznania poglądów. Zresztą punktował to raz po raz Krzysztof Stanowski, wskazując, że to bardziej jakiś konkurs Miss czy teleturniej, w którym w sześćdziesiąt sekund trzeba powiedzieć, jak zaprowadzić pokój na świecie, bo tak generalnie wyglądają debaty i to generalnie jest ich główny minus w sytuacji, w której tematy są poważne, pytania są bardzo często poważne, kandydaci mają na odpowiedź na przykład trzydzieści sekund czy sześćdziesiąt sekund. No, co można wtedy powiedzieć? Niewiele. Na plus na pewno to, że byli wszyscy kandydaci. trzynastu kandydatów stawiło się przy Woronicza, bo to debata organizowana przez T V P, którą wymaga ustawa, a więc siłą rzeczy wszyscy musieli być obecni i wszyscy musieli otrzymać zaproszenie. W końcu jakiś powiew normalności, bo wszyscy, którzy chcieli, mogli zapoznać się z kandydaturami, czy to Grzegorza Brauna, który raczej dostępu do mediów za szeroko nie ma, czy Artura Bartoszewicza, czy Marka Jakubiaka, czy wielu innych polityków, którzy być może na co dzień aż tak często nie występują w mediach, nie mówiąc już o tych jeszcze drobniejszych kandydatach. To na pewno na plus, ale to przecież tylko didaskalia, to gdzieś tam jakieś wątki poboczne, bo to, co na pierwszy plan się wysunęło, to przede wszystkim show Krzysztofa Stanowskiego, o którym szerzej mówiłem wczoraj, więc nie będę się tu za bardzo powtarzał, ale to, co Krzysztof Stanowski zrobił z Dorotą Wysocką-Schnepf, to jak skomentował to, co działo się wokół debaty, ale także później w samej telewizji polskiej, to naprawdę chapeau bas. Tutaj duży szacunek dla Krzysztofa Stanowskiego, choć jego wypowiedzi jeszcze rezonują. Kto wie, być może nagram znów oddzielny wideokomentarz na temat tych komentarzy do komentarza Krzysztofa Stanowskiego. Telewizja Polska sama się prosiła o to, co rzeczywiście miało miejsce. Ja zakładałem, że Krzysztof Stanowski wejdzie w interakcję z Dorotą Wysocką-Schnepf, że będzie próbował ją sprowokować. Nie spodziewałem się aż takiego mocnego komentarza, ale tym większa satysfakcja, bo rzeczywiście Dorota Wysocka-Schnepf to obecnie główna propagandzistka T V P w stanie likwidacji. Skrajnie nieobiektywna, skrajnie stronnicza, skrajnie zaangażowana politycznie. Szczyt bezczelności był ze strony T V P, że wystawiła właśnie Dorotę Wysocką-Schnepf, bo przecież w Końskich debatę prowadziła Joanna Dunikowska-Paź i takich emocji nie wzbudziła. No ale T V P chciała, to T V P ma. Na pewno Krzysztof Stanowski przykrył tutaj tym swoim show całą debatę, ale przynajmniej coś dobrego z tego wyniknęło, bo zorganizował także, znaczy podpromował także zbiórkę na chorego chłopca i zebrał kilka milionów złotych. To niewątpliwie jest duży plus i można powiedzieć, że to jest zwycięstwo tej debaty, z której pewnie więcej wynika niż z tych innych potyczek, które obserwowaliśmy. Co oprócz tego? Oprócz tego, moim zdaniem, bardzo słaby i zaskakująco słaby Rafał Trzaskowski. Rafał Trzaskowski, który wyglądał na zmęczonego, niektórzy mówią chorego, jakiegoś wycofanego, który reagował agresywnie na jakieś pytania i widać to było bardzo wyraźnie w odpowiedziach. Ja byłem zaskoczony tym, jak słabo wypadł Rafał Trzaskowski, bo końskie mogły się zdarzyć raz, ale to, co zobaczyliśmy w poniedziałek w głównej debacie prezydenckiej, naprawdę dobrze to nie wyglądało dla prezydenta Warszawy. Nie wiem, czy to jest kwestia frustracji, czy to jest kwestia już braku trzymania ciśnienia, czy to jest kwestia presji, czy to jest kwestia jeszcze czegoś innego. Na pewno Rafał Trzaskowski za dobrze w tej debacie nie wypadł. Dobrze, wydaje mi się, za to wypadł Karol Nawrocki, który dzielnie znosił pytania i ataki w sprawie swojej kawalerki. Wiadomo było, że ten temat się pojawi, ale faktycznie sporo tych pytań i sporo uszczypliwości pod adresem Karola Nawrockiego. Wreszcie Karol Nawrocki, który kontratakował, który bardzo mocno odpowiadał Rafałowi Trzaskowskiemu, wskazując chociażby, że jest bardziej skuteczny niż mafia reprywatyzacyjna. Takich smaczków było tam więcej. Ja czekam na debatę przed, przed drugą turą wyborów prezydenckich, bo ta najprawdopodobniej nas czeka i najprawdopodobniej zmierzą się w niej Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski, bo to będzie bardzo ciekawa emocja, debata, i która, w której oczywiście emocji nie zabraknie, bo już w poniedziałek iskrzyło, widać tam było bardzo wyraźnie, wyczuwać można było to napięcie. Oprócz tego, oprócz tego Szymon Hołownia na swoim dosyć standardowym, dobrym poziomie, bo tu w takich momentach procentuje po prostu doświadczenie telewizyjne. Przez lata Szymon Hołownia wyćwiczony w T V N-ie, on ma dużą swobodę, duży luz, dużą elastyczność, to było widać. Dobrze też wypadł Artur Bartoszewicz, który mam wrażenie wcześniej był nieco stremowany. Być może źle to oceniam, ale mam wrażenie, że ta debata była najlepsza w jego wykonaniu. Zaskakująco z kolei wycofany i spokojny Grzegorz Braun. Być może uznał, że w tej ostatniej debacie, którą będą organi- którą będzie pewnie oglądało parę milionów osób, być może warto właśnie taką twarz pokazać. Kilka celnych ripost ze strony Grzegorza Brauna, pytań i także spraw, które postawił. Oprócz tego Sławomir Mentzen. Moim zdaniem dobry występ Sławomira Mentzena, który także był prowokowany i atakowany chociażby przez Szymona Hołownię. Adrian Zandberg. Także całkiem dobre momenty w debacie, ale w przeciwieństwie do Magdaleny Biejat, która wypadła naprawdę bardzo, bardzo słabo. Marek Jakubiak, no to to jest oczywiście w pewnym sensie klasa sama w sobie, polityk doświadczony, choć też mam wrażenie, że pewnej płynności tutaj u niego zabrakło, ale także przynajmniej na plus dla niego, że nie pozostawiał uwag prowadzących tutaj bez odpowiedzi i mówił jasno, co sądzi o formule tej debaty i o prowadzących, bo prowadzący to chyba była największa porażka. Przede wszystkim oczywiście Dorota Wysocka-Schnepf, ale także Radomir Wit, który na koniec T V N-u nam tutaj takim pięknym e, przemówieniem się popisał, jak to odchodził w dwa tysiące szesnastym roku z mediów publicznych, bo nie mógł znieść tej propagandy. I oczywiście znalazł przystań na rzetelne dziennikarstwo w T V N. Tak? T V N i rzetelne dziennikarstwo to jest oksymoron. To się po prostu nie łączy. No ale widać, niektórym się to łączy albo żyją w takich swoich bańkach. Ale zostawmy Radomira Wita. Na pewno największym przegranym Telewizja Polska na czele z Dorotą Wysocką-Schnepf, ale także Rafał Trzaskowski. Moim zdaniem nie zaliczy tego, tej debaty do udanych. Bardzo słaby występ, wręcz kompromitujący dla niego, a przecież pierwsza tura wyborów lada moment. To już najbliższa niedziela, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że spotkamy się wszyscy przy urnach wyborczych.
Ja na koniec, po tej bardzo krótkiej ocenie debaty prezydenckiej, zachęcam Państwa do dzielenia się swoimi opiniami. Proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo odbierają tę poniedziałkową debatę. Czy Państwa coś zaskoczyło, czy Państwa coś zaintrygowało, na plus, na minus, jakie Państwo mają odczucia po tej debacie prezydenckiej, no i czy ona w ogóle cokolwiek Państwa zdaniem zmieni. Proszę pisać, wszystkie komentarze mile widziane. Karol Gac, kłaniam się nisko.